Gość Radia Gdańsk.
A w naszym studio Anna Obuchowska, pomorski Państwowy Wojewódzki Inspektor Sanitarny, z którą rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pani inspektor, to zanim o wakacjach i o tym, jak ciężko Sanepid pracuje, bo to jednak czas intensywnej pracy dla was. Lodziarnie, smażalnie i inne sprawy, które trzeba badać, to trochę o formalnościach pomówmy. Po 20 latach w Gdańsku zmienił się powiatowy inspektor sanitarny. Pani Hanna Bona nie jest już, Halina Bona, przepraszam, nie jest już tym inspektorem. Jaki jest powód tej zmiany? Bo nie wszystkim ona się podoba. Niektórzy oceniają ją jako kontrowersyjną.
Nie doszły do nas takie głosy, a powód zmiany jest formalny. Pani inspektor zakończyła kadencję, zresztą czwartą. I tak tutaj los bardzo duży kawał historii i pani inspektor z naszej pamięci pozostanie jako taki nestor inspekcji, osoba, która wniosła wiele dobrych rozwiązań, bardzo takiej dyscypliny pracy.
No właśnie, 20 lat to kawał historii jednak.
No, była zawsze na miejscu, zawsze można było liczyć na panią inspektor. No, wszystko bez zarzutu. No, niemniej jednak kadencja się zakończyła i czas na zmiany.
To jakie te zmiany będą i kto zastąpi panią inspektor?
Od 1 sierpnia Państwowym Powiatowym Inspektorem Sanitarnym w Gdańsku jest pan Piotr Tomczyk. Jest to doktor nauk, lekarz z wieloma tytułami, można powiedzieć, specjalizacjami. Najważniejsza dla nas i takiej osoby szukaliśmy. Jest to osoba, która kocha epidemiologię. Rozumie sytuację, która w tej chwili generuje się nam na świecie, w sensie takim, że widać wzrost chorób, znaczy wzrost zachorowań na choroby zakaźne. Pan doktor jest świeżo po uzyskaniu tytułu specjalisty w dziedzinie epidemiologii, który to uzyskał w Państwowym Zakładzie Higieny pod, że tak powiem, opieką pani profesor Todys, no, bardzo dobrego adresu w Polsce, chyba najlepszego.
A wcześniej z inspekcją sanitarną był związany? Jakieś doświadczenie w samym sanepidzie ma? Bo to właśnie wzbudziło jakieś tam kontrowersje.
Nie, ale
Do nas, do redakcji takie sygnały dotarły.
zgodnie z sugestiami pana ministra Grzesiowskiego, czyli głównego inspektora sanitarnego, mamy otwarte drzwi dla osób też nie z inspekcji, takich, które wnoszą wartość dodaną, mają pomysły z innych jednostek, które możemy wykorzystać w inspekcji i takie osoby są zawsze u nas mile widziane.
Odświeżacie sanepid, mówiąc innymi słowy trochę?
Tak można powiedzieć
Zmiany pokoleniowo-mentalne?
też, a przede wszystkim był taki rok niedobry, kiedy się zmieniła ustawa o inspekcji sanitarnej, tak 2006 mniej więcej, gdzie nastąpił bardzo duży odpływ lekarzy z inspekcji. Bo tam wtedy wchodziły w grę takie formalności, że nie mógł lekarz prowadzić jednocześnie swojej praktyki. Wtedy spora liczba lekarzy odeszła z inspekcji. Teraz staramy się uzupełnić braki, <laughs> mówiąc krótko, ponieważ lekarz jednak jest absolutnie wartością dodaną dla naszej służby.
No, były nawet takie momenty, kiedy pełniący obowiązki głównego inspektora sanitarnego nie był lekarzem i to była do tego pandemia jeszcze w tym wszystkim, więc...
A no właśnie. A no właśnie, dlatego staramy się tutaj, mówię, tak jak sugeruje nam pan główny inspektor, jednak kadrę dobierać zgodnie zresztą z wymogami kwalifikacyjnymi ministra zdrowia z 2010 roku. Tam w pierwszej kolejności jest lekarz.
Czyli to jest ważniejsze niż doświadczenie samo w sobie w sanepidzie.
Tak, doświadczenia można nabrać. Zresztą pan doktor ma też doświadczenie w zarządzaniu podmiotami leczniczymi innymi. No my jesteśmy podmiotem leczniczym, więc myślę, że jednak jakieś podobieństwa znajdziemy.
Jakieś specjalne zadania przed gdańską inspekcją, przed powiatowym inspektorem na najbliższy czas, na tę kadencję będą?
W Gdańsku się zawsze bardzo dużo dzieje. Przede wszystkim to, co tak
Jak w każdym dużym mieście, ale pytam o specjalne.
specjalne, to wszystkim Jamboree. Co prawda 2027, ale to nie jest dużo czasu. To jest potężna impreza i musimy już powolutku się do niej przygotowywać.
Czyli zlot harcerzy, który na Wyspie Sobieszewskiej jest zaplanowany.
Tak jest.
To będą wakacje 2027 roku.
Tak jest.
To jeszcze przyszłość odległa w pewnym sensie. Dobrze, skupmy się na wakacjach 2025 roku, bo to jest główny pretekst do naszego spotkania. Półmetek, można powiedzieć, za nami, także półmetek pracy inspektorów i co z tej waszej pracy wynika. Pewnie różne tematy, te lody dzisiaj tutaj z Magdą wywołaliśmy, zapowiadając naszą rozmowę. Nie będę pytał panią o smaki, ale o jakość tych lodziarni nadmorskich, zwłaszcza sezonowych.
Nie jest źle. Można powiedzieć, od 3 sezonów badamy lody pod kątem przede wszystkim czystości mikrobiologicznej, bo to jest takie ważne w lodach. Jest to produkt krótkotrwały i zjadamy go tak dosyć szybko. Więc staramy się uczyć państwa, którzy te lody wytwarzają, żeby robili to w sposób jak najbardziej bezpieczny dla odbiorcy. Wychodzi nam taki trend powolutku, że tak mniej więcej 1/3 badanych próbek ulega dyskwalifikacji. Na razie do tej pory zbadaliśmy 45 partii lodów i było to 225 próbek, z czego około 60 było zdyskwalifikowanych.
Czyli to tak ta 1/3. A co znaczy badanych próbek? Gdzie wy te próbki badacie? Od tego zacznijmy.
Pobieramy próbki właśnie w automatach przede wszystkim, takich, które wytwarzają lody i przede wszystkim w pasie nadmorskim, bo tam jest jednak najwięcej turystów. No chociaż lato jest trudne w tym roku, ale jednak, no właśnie też między innymi, że jest trudne, to ludzie nie są na plaży, bardziej może korzystają z gastronomii, więc tym bardziej, o dokładnie.
Tak zwana pogoda barowa. Tak.
Dlatego staramy się tutaj trzymać rękę na pulsie. Uspokajająco powiem tak, że jeżeli już znajdziemy te niewłaściwe, że tak powiem, produkty, to żeby ktoś mógł na nowo te lody zacząć produkować, musi nam udowodnić, że one są na pewno dobre i musi zrobić 5 takich próbnych partii, można powiedzieć, w których nie znajdziemy drobnoustrojów i dopiero wtedy może na nowo obracać swoim towarem.
To ile to trwa? To bo to zrobienie takich 5 partii lodów to jest kwestia 2 dni, czy bardziej dwóch tych, bo trzeba jeszcze je przebadać, rozumiem, uzyskać wyniki, tak i tak dalej.
Dłużej, dłużej, około tygodnia do półtorej nawet, dlatego że no, bakterie mają swój tam czas wzrostu i nie przyspieszamy tutaj absolutnie niczego, więc takie standardowe badanie trwa około 3 dni.
Mhm. A z czego to wynika? To jest jakiś błąd technologiczny w trakcie produkcji, czy brak zachowania higieny, a potem taki na przykład przedsiębiorca to przechodzi te badania powtórne, czy bywa tak, że nie przechodzi? Jak to jest?
Właśnie głównym powodem jest brak zachowania higieny, przede wszystkim samej tej maszyny do lodów, brak tam odpowiednich procedur dezynfekcji, mycia. Wydaje mi się, że często może to wynikać jednak z tego, że sezonowość tutaj zatrudnienia ma znaczenie i uczenie kolejnych tam osób, które przychodzą do tej pracy na 2 tygodnie, 3 tygodnie, może wynikać tutaj taka okoliczność, że ktoś czegoś nie dopatrzy.
Czyli brak doświadczenia też pracowników pewnie.
Tak może być też.
Dobra, jakie są konsekwencje tego? Na te 60 parę próbek?
Na te 60 parę próbek to jednak zamknęliśmy tak na dobre tylko jednego wytwórcę, który tam uparcie się nie stosował do zaleceń.
Czyli bywa, że zamykacie też taką lodziarnię, na amen mówiąc.
Tak, bywa, że na amen. W sensie w tym sezonie, dopóki się tam nie wyjaśnią różne kwestie.
Aha, okej. I gdzie ta lodziarnia została zamknięta?
Powiem tak, że w pasie nadmorskim. Ale tak dokładnie nie mam tu niestety informacji od koleżanek, aż takich dokładnych.
Aha. Czyli gdzieś między Krynicą Morską a Ustką, rozumiem. No dobrze, no okej. I to jest zamknięcie. I jakie są konsekwencje później? Taka osoba po prostu nie może prowadzić biznesu? Czy też jakieś kary administracyjne są nakładane?
Nie, to znaczy, jeżeli już dochodzimy do takich drastycznych środków, że zamykamy, to najczęściej za tym idzie kara administracyjna w postaci decyzji inspektora powiatowego. I tutaj zawsze staramy się miarkować. To nie są kary, znaczy nie zależy nam na tym, żeby komuś, nie wiem, no, mówiąc krótko, no, prowadzić do jakiejś tragedii w życiu, ale to są kary tam rzędu od 1000 do 2500 złotych. I też są wskazówki, co trzeba poprawić, żeby jednak no, nie narażać klientów swoich na niebezpieczeństwo.
To też jest niezły biznes, sprzedawanie lodów w sezonie nad morzem, więc dlatego o to pytam.
Zgadza się, dlatego miarkujemy.
Mhm.
Miarkujemy.
Dobrze, idąc dalej, załóżmy, że ktoś takie lody spożywa, gdzie są te drobnoustroje, może się zatruć takimi lodami?
Jak najbardziej.
Macie takie zgłoszenia?
Właśnie chciałam do tego przejść, że pomimo, że mieliśmy tego typu właśnie historię, te dyskwalifikacje, nie ma dużo zatruć w tym roku, bo w analogicznym okresie zeszłego roku mieliśmy 75 ognisk takich wakacyjnych zatruć, czyli głównie są to jakieś kwestie związane z salmonellą,
Czyli jakieś żywienie zbiorowe pewnie częściej.
tak, żywienie zbiorowe z wirusami, które tam norowirusy, adenowirusy, które powodują takie krótkotrwałe zatrucia pokarmowe.
A ten sezon jak się udaje?
Mamy tylko 50 ognisk, więc wygląda, jest lepiej.
Czyli jest lepiej.
Jest lepiej. My mamy bardzo surową panią doktor, która no tam szalenie dba o to, żeby właśnie głównie była edukacja, ale też lekarze, żeby bardzo tam nam Szybko zgłaszali te ogniska zatruć i jeżeli ich nie zgłaszają, to znaczy, że ich naprawdę nie mam, bo taką
Największe takie zatrucie gdzie miało miejsce?
obóz harcerski, niestety.
Harcerski jeszcze do tego.
Tak.
Aha.
To się rzadko zdarza. Obozy harcerskie prawie nie zgłaszają zatruć przez poprzednie sezony, bo to sobie sprawdziliśmy. No tutaj tak wyjątkowo się zdarzyło.
Gdzie ten obóz miał miejsce?
W powiecie kościerskim.
No dobrze, to harcerze podpadli, można powiedzieć.
No tak troszkę.
Niestety. Dobrze, idąc dalej, bo badacie nie tylko lodziarnie i nie tylko zatrucia pokarmowe, ale jeszcze przy żywieniu zostając, bo smażalnie nadmorskie i te oleje, frytki, ryby i inne smażone produkty, które się sprzedają w sezonie, też podlegają badaniom, jak wypadają z wynikami.
Wszystko.
Lepiej niż lodziarnie?
Powiem tak, tutaj nie mamy jeszcze danych, bo te badania są dosyć skomplikowane. Umówimy się na koniec może sezonu i wtedy sobie podsumujemy ładnie zeszły sezon i ten. W każdym razie proszę się nie niepokoić, badania są, pobieramy próbki. One tam są badane w laboratorium przede wszystkim, więc nie mamy takich danych na bieżąco, ale nie mam też sygnałów, żeby gdzieś było bardzo źle. Mamy też mało interwencji, stosunkowo mało na tego typu kwestie.
Tu trochę wracamy do tych zatruć, rozumiem, i tak dalej.
Właśnie, więc tak, no bo jeżeli jest interwencja i są niepokojące objawy zdrowotne, no to najczęściej też do nas piszą obywatele, że i to bardzo cenimy, tak?
To się jakoś łączy w całość.
Bo naprawdę część tych interwencji się potwierdza, że jest brudno, niehigienicznie, że właśnie są niewłaściwej jakości te produkty, które są serwowane. Mało mamy takich zgłoszeń w tym roku, co bardzo cieszy.
No pytanie, czy ludzie bardziej wyrozumiali, czy pewne działania, które podejmujecie, przyniosły efekty po prostu.
Ja myślę, że chyba to się wszystko łączy. Jest świadomość, ale też my się staramy edukować tych naszych państwa, którzy w sezonie działają. Też tak jak sobie tu już rozmawialiśmy, większość tych obiektów jednak nie jest sezonowa, tylko już całoroczna, bo tak się tutaj dzieje, że jednak ludzie nad morze przyjeżdżają.
Ale tych sezonowych też jest mnóstwo, no to się nie oszukujmy, to jest ich ogrom.
Jest, ale trudno powiedzieć. Możemy sobie kiedyś takie badania założyć socjologiczne, ale to może w przyszłym sezonie spróbujemy popytać, jak to tam państwo widzą.
Trzeba to będzie sprawdzić. Chcę o jeszcze jedną rzecz panią zapytać, bo Sanepid bada także wodę na kąpieliskach. I tych nadmorskich, i tych śródlądowych. Nie przypominam sobie, żeby były jakieś takie zamknięcia kąpielisk z powodów sanitarnych, takich typu z powodu bakteriologiczne, tak i tak dalej, bakterie coli, ale sinice, to już coś trochę niezależnego od organizatorów kąpielisk, to chyba jest dość dużo tego w tym sezonie.
Bakterie coli, tak.
Jak to wygląda?
Przyjrzeliśmy się rzeczywiście w tym roku jest niesamowicie dużo Zamknięć kąpielisk z powodu sinic, ponieważ jak państwo wiecie i pan redaktor też, działa coś takiego jak serwis kąpieliskowy, ale my oprócz tego jeszcze staramy się tam pomiędzy inspektorami wymieniać takie informacje na bieżąco, więc mamy taką specjalną grupę i tam ciągle widzę, że ktoś zamyka, otwiera i tak tam w ciągu dnia nawet się to dzieje.
Tam jest pewnie więcej informacji niż w serwisie kąpieliskowym, który...
Tak. Czy więcej, nie tylko szybciej może tak ciutkę.
Okej.
Ale serwis działa bardzo dobrze. W tym roku naprawdę się tam państwo mogą dowiedzieć naprawdę wszystkich rzeczy, które są niezbędne.
To też warto pamiętać, gdyby ktoś się wybierał, chociaż pogoda raczej nie zachęca, ale jeżeli ktoś planuje, to warto wejść na serwis kąpieliskowy i tam jest aktualna informacja, tak?
Ale warto tak.
Czy woda się nadaje do kąpieli, czy właśnie nie ma zagrożenia sinicowego też.
Tak, i warto do serwisu zaglądać też z tego względu, że tam się pojawiają informacje na temat w ogóle warunków fizycznych, czyli falowanie, bo też ratownicy zamykają kąpieliska nie tylko z powodu sinic, ale też takich warunków właśnie fizycznych, można powiedzieć. I już.
Ale wracając do głównego wątku, tak.
Mieliśmy jedno zamknięcie z powodów mikrobiologicznych, to jest Ustka Wschód i zakaz kąpieli obowiązywał do 1 sierpnia, czyli jest już teraz kąpielisko w porządku, po kolejnych badaniach wody można korzystać, jeżeli pogoda pozwoli. Natomiast sinic jest niezwykle dużo w tym roku. 64 kąpieliska do tej pory, a mamy połowę wakacji, były zamknięte z tego powodu. To jest rekordowy rok, bo tak historycznie sobie popatrzyliśmy na dane, to 2018 były zamknięte 63 kąpieliska z powodu sinic, ale przez cały sezon.
Aha.
A teraz mamy jeszcze miesiąc i zobaczymy, co się wydarzy.
A już przebiliśmy tę liczbę, tak?
A już przebyliśmy.
Czyli to jest rzeczywiście największy w historii takich wnikliwych badań?
Tak. Tak. No, przynajmniej tych badań, które sobie sprawdziliśmy, czyli przez 8 ostatnich lat.
Aha. A z czego to wynika? Bo ten sezon pogodowo, sinice nam się kojarzą z bardzo dużymi upałami, brakiem wiatru, brakiem opadów, stojącą taką wodą, to tworzy warunki do powstawania dużych kolonii sinic. Co się dzieje takiego?
Tak paradoksalnie biorąc, to w sumie lato jest ciepłe. Męczy nas dlatego, że są upady, natomiast woda jest ciepła i to jest głównie powód zakwitów. I to, że nie ma też sztormów chyba takich dużych, bo sinice się tam pojawiają, jak jest woda ciepła i sobie tak i stoi.
I stoi, w skrócie mówiąc, tak.
Tak.
Nie ma falowania dużego.
Pomimo tego, że my widzimy ulewy, no to morze odpowiada w inny sposób troszeczkę, więc tutaj te warunki są z powodów temperatury chyba w tym roku bardzo dobre dla zakwitu.
A jak wiadomo, niestety temperatura morza średnia wzrasta.
Tak.
To może oznaczać, że będzie nam takich sezonów przybywać?
Będzie trudno. Tak się nam wydaje, chociaż znowu zeszłoroczny tylko 26 kąpielisk zamykaliśmy przez cały sezon z powodu zakwitu.
Przez cały sezon 26, a w tym sezonie do końca miesiąca 60 ponad, tak?
Tak. I miesiąca? Tak.
Także to jest, biologia jest nieprzewidywalne zjawisko. Trudno coś tu wyrokować.
To tylko pokazuje, jak nieprzewidywalna jest wasza praca też po części.
Tak.
Rozumiem. Jak nieprzewidywalne staną się kolejne sezony nad Bałtykiem, to trzeba powiedzieć wprost?
Tak trzeba powiedzieć wprost, że wypoczynek nad Bałtykiem będzie należał do takich ekstremalnych trochę. Z różnych powodów. W sensie, jeżeli ktoś się spodziewa takiej pogody, jak nie wiem, na południu Europy, że jest stabilnie, słoneczko, cieplutko, no to tutaj raczej będzie tak szybko zmienna pogoda, jak w tym roku.
Nie rodzi to dobrej wizji przyszłości, tego wypoczynku, tak sobie myślę. Ale jakiegoś optymistycznego akcentu byśmy mogli poszukać, żeby to jakoś tak nie brzmiało źle.
I ja myślę, że to jest ciekawe w sumie też trochę takie ekstremalne doznania na urlopie, że to nie jest tak, nie wiem, może to wprowadza jakiś element takiej zawsze niepewności, co na tym urlopie będzie.
Myślę, że można trochę adrenaliny sobie w życiu inaczej sprawić, niż na przykład jadąc nad morze, płacąc dużo, jedząc niekoniecznie najwyższej jakości lody, a potem nie móc się wykąpać, bo sinice.
No tak. To też staramy się tam, gdzie możemy, zapewnić tą jakość. Natomiast na sinicę nie poradzimy.
Musimy zakończyć tę rozmowę, bo strasznie pesymistyczny obraz, pani inspektor, malujemy.
Nie, wszystkim życzymy udanych wakacji, tej drugiej połowy. Może pogoda się polepszy.
I tutaj się podpisujemy pod tym wszystkim. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Proszę bardzo.
Gość Radia Gdańsk.
Szukając pozytywów, może zamkniemy to stwierdzeniem, że frytki w tym roku są bardzo dobre <laughs> i nie zanotowaliśmy zatruć odfrytkowych. I tego się trzymajmy. Anna Obuchowska, Pomorski Państwowy Wojewódzki Inspektor Sanitarny i Kuba Kaługa.